Transatlantyk odbywa się po raz piąty i to są takie chwile, kiedy są pierwsze dreszcze pierwszego jubileuszu.
Ten festiwal jest no, bardzo ciekawą propozycją dla poznaniaków, ale nie tylko. Myślę, że i turyści, którzy odwiedzają licznie Poznań, chętnie skorzystają, bo to jest muzyka filmowa, są to filmy.
Ponad 100 filmów, znakomitych filmów. Dzisiaj otwieramy filmem, który zdobył Złotą Palmę, czyli Dheepan. Jesteśmy dumni z tego, że my jako pierwsi w Europie po Cannes pokazujemy go u siebie.
Uważam piątą edycję festiwalu Transatlantyk za otwartą.
Wzruszający, wspaniały. Pierwszy raz jestem na tym festiwalu. Jest taki niewymuszony, pełen fantastycznej muzyki, luzu, obcowania z naprawdę wspaniałą kulturą. Dla mnie muzyka zawsze była ważna.
Kino łóżkowe nasze jest wyjątkowym kinem łóżkowym, jedynym na świecie tego rodzaju, ponieważ każdy ma swoje własne, luksusowe, prywatne łóżko z własnym ekranem.
Słyszałam, że przede wszystkim bardzo trudno się dostać w ogóle na te seanse i że jest tylko 30 łóżek, a chętnych 3000, których stoi w kolejce.
Szczerze mówiąc, nie kierowaliśmy się filmem ani tytułem, a idziemy po prostu tak o zobaczyć. Też było bardzo ciężko bilety kupić, więc w sumie brało się to, na co jeszcze było miejsce.
<laughs> Słyszałam, jeszcze nie byłam, ale zamierzam zobaczyć. Właśnie to jest najciekawsze. Łóżkoteka, czyli kino łóżkowe. Jest jeszcze jakieś kino kulinarne, które mam zamiar zobaczyć i przewoźne kino schody. To są takie wynalazki, o których wcześniej nie słyszałam i z tego słynie festiwal w Poznaniu i mam zamiar zobaczyć.
Nasze drzwi zapraszają do tego eventu i otwierają się na kulturę, na film i w zasadzie staramy się zaopiekować tą przestrzenią i zareklamować w ten sposób ten event i wydarzenie kulturalne.
Fajne jest też to, że można sobie zasłonić te łóżka. To jest taka bardziej intymna atmosfera wtedy.
Ogólnie uważamy,
że to jest słuszna koncepcja.
Tak.
Widać, że ta formuła bardzo się sprawdza, że to jest dobra propozycja, że kino na zewnątrz, że montaż tych łóżek, montaż drzwi naokoło interesuje, powoduje taki element zaciekawienia. Można tym razem wejść do łóżka w ubraniu. Nikt tego nie zabroni.